Martwe kanały z polskiego YouTube'a. Na Pełnej. Może kojarzycie, jeśli jesteście obywatelem Polski. Co ja z tą ręką znowu robię? Tą piosenkę.
Zawsze kiedy jestem głodny, to jem kebaba. Zawsze kiedy jestem smutny, to jem kebaba.
Albo też tą.
Dziś mówią ty dziadzie buraku mi ziomki me. Ciężko mi już tak od tego. Oj.
A pewnie tego nie będziecie kojarzyć.
Biegnę w siną dal, gdzie mieszany sos, licząc, że na krechę mi da.
Był to kanał, który zajmował się wrzucaniem różnego typu przeróbek, najczęściej zagranicznych. Nie powiem, słuchałem, zawsze lubiłem te parodie, właśnie parodia Jajem Kebaba, jeśli byście byli totalną ciemnotą, to jest bardzo popularne, poza pomidorową, oprócz pomidorowej. Jest to bardzo popularne, jest to taki tak zwany klasyk. Ostatnią ich parodią, którą wrzucili, jest Baranina, parodia Paranoja, ponieważ ten utwór, jak oni to wrzucali, był bardzo na czasie, był grany w radiu itd. Niestety kanał od 2 lat jest nieaktywny i niestety nic nie wrzuca. Subskrybuj po więcej.